F jeden Pasja kropka P L. Druga część zadania domowego. Devoir. Homework. Домашнюю работу. Formuła jeden to globalny sport. I dzisiaj przejdziemy po kilku różnych tematach, które mogą być tego potwierdzeniem. Zacznie się znowu od Kanady. Tym razem będzie to jedyne zwycięstwo Kubicy w Formule jeden. Potem znowu Kubica. Tym razem przeskakujemy do Austrii i zobaczymy, przyjrzymy się jego udziałowi w pierwszym wolnym treningu do Grand Prix Austrii w zeszłym sezonie. Potem, e, skoczymy sobie na chwilę do Australii zobaczyć, jak wygląda wypadek pomiędzy Alonso i Gutierrezem na otwarcie sezonu dwa tysiące szesnastego. Potem cyk, Japonia, rok osiem dziewięć dziewięć zero, sławne kolizje Alana Prosta i Ayrtona Senny, by to wszystko zakończyć we Włoszech na najszybszym torze w kalendarzu, Tor Monza. To wszystko dzisiaj w drugiej części zadania domowego F jeden Pasja kropka P L. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że miło spędzicie czas, tak jak ja miło spędzam czas przygotowując się do tych odcinków, a potem je tworząc. Usiądźcie wygodnie. Come on. ósmego czerwca dwa tysiące ósmego roku okazał się być wyjątkowym dniem w historii polskiego sportu. Oczywiście nie mogę mieć na myśli tutaj porażki Polski z Niemcami w Klagenfurcie na Euro dwa tysiące osiem. Mam na myśli zwycięstwo pierwsze i póki co ostatnie Roberta Kubicy w Królowie Motorsportu. Na torze w Montrealu imienia Gilles'a Villeneuve w Kanadzie Kubica, startując z drugiego pola do wyścigu, osiągnął historyczny wynik. Nie było łatwo, Kubicy sprzyjały pewne okoliczności, niemniej oczywiście sam dołożył dużo do tego, żeby świętować swój piękny, wielki sukces. Na starcie Kubica przypuścił atak na, na zdobywcę pole position, na Lewisa Hamiltona w McLarenie. Niemniej Brytyjczyk łatwo się obronił przed Kubicą i zbudował dość pokaźną przewagę, ponieważ po siedemnastu okrążeniach przewaga pomiędzy Hamiltonem a Kubicą wynosiła Wynosiła dwa w pamięci siedem sekund. Wtedy, wtedy przytrafiła się usterka w bolidzie Adriana Sutila, która spowodowała, że czołówka zjechała do pit stopu. Czołówka, mam na myśli Raikkonen, Hamilton, Kubica. Hamilton i, i Raikkonen to byli bezpośredni rywale w tym wyścigu dla Kubicy o zwycięstwo. I nadarzył się wielki, szczęśliwy traf. Otóż Hamilton, dojeżdżając do wyjazdu z pit lane, nie zauważył czerwonego światła i sterując coś na swojej kierownicy, uderzył w tył Kimiego Raikkonena. Jednym uderzeniem Kubica pozbył się dwóch rywali. Niemniej to nadal nie oznaczało drogi usłanej różami po zwycięstwo. Otóż Kubica wyjechał na tor za swoim wtedy głównym rywalem do zwycięstwa Nickiem Heidfeldem, ale oczywiście jakoś Kubica sobie poradził z nim, wyprzedził go i musiał budować przewagę. Nie było to znowu łatwe, ponieważ przed nim znajdowało się około ośmiu rywali, którzy troszeczkę go spowalniali. Kiedy Kubicy e, zrobił się już otwarty tor, kiedy nie miał przed sobą nikogo, pamiętam przez radio e, słowa jego inżyniera, że teraz Robert ciśnij kółka kwalifikacyjne. Dlaczego tak? Ponieważ Kubica wtedy musiał jechać na dwa pit stopy, czyli musiał popisać się agresywnym, szybkim, mocnym tempem, kiedy jego rywal Nick Heidfeld oraz David Coulthard w Red Bullu jechali tempem troszkę zachowawczym, ponieważ chcieli wykorzystać fakt, że wcześniej na torze długo znajdował się safety car i zmienili strategię na jeden pit stop. Okazało się, że to Kubica miał rację, że to Kubicy podejście i strategia była skuteczna, ponieważ to Kubica wygrał. Niemniej Nick Heidfeld od tego momentu do końca swojej kariery, a nawet po tej karierze, tłumaczył, że to on mógł i powinien był wygrać wtedy w Kanadzie. Heidfeld raczej nie ma racji, niemniej na dwoje babka wróżyła. Otóż e, padło polecenie zespołowe, że kiedy Kubica wyjechał za Heidfeldem i ewidentnie tracił czas, a wszyscy widzieli, że Kubica będąc na szybszych oponach, mając mniej paliwa w baku, jest i musi być od niego szybszy. No i Heidfeld nie utrudniał jemu życia, dał się wyprzedzić i Kubica potem rozpoczął budowanie swojej przewagi nad Heidfeldem, rozpoczął marsz po zwycięstwo, co było właśnie kluczowe i decydujące, żeby mógł Kubica sięgnąć po złote laury. Kubica zbudował przewagę dwudziestu pięciu sekund nad Niemcem i to właśnie wystarczyło. Ostatecznie Kubica zameldował się na mecie na pierwszym miejscu. Było to świetne zwycięstwo, dość efektowne i w jego rezultacie Kubica prowadził w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata. Polak, wiara, Polak był na pierwszym miejscu. W ten czas po siedmiu wyścigach Kubica miał czterdzieści dwa punkty. Dość powiedzieć, że sezon wcześniej, w dwa tysiące siódmym roku, Kubica przez cały sezon zgromadził tych oczek trzydzieści siedem. Niemniej tutaj doszło do wielkopomnej chwili w w zarządzie chyba B M W już bardziej, którzy gdzie stwierdzono, że w tamtym sezonie już nie będą walczyć o więcej zwycięstw i przeznaczą środki pieniężne, rozwój na nowy bolid, na konstrukcję w dwa tysiące dziewiątym roku, ponieważ zrealizowali swój plan, gdzie planem było zwycięstwo w Grand Prix w dwa tysiące ósmym roku, planem było pole position, oba punkty zrealizował Robert i więcej ich nie interesowało. Kubica do końca sezonu pozostał wtedy dość zniesmaczony, dość rozczarowany, ja go rozumiem, to jest oczywiste i ja uważam, że mogło to kosztować Kubicę, jeżeli nie Mistrzostwo Świata, bo to jest już dość mocno powiedziane, to co najmniej poważne szanse, żeby o to walczyć. Bolid B M W Sauber by, był dość szybki, dość sprawny, dość, dość nieźle się prezentował, ale B M W przestało go rozwijać właśnie po Grand Prix Kanady. Trudno, życie jest jakie jest. My póki co rozkoszujmy się tym, że jednak Kubica dał radę i ósmego czerwca świętował zasłużenie to, czego pokazał nam na torze. Fajna sprawa. Pozdro. Kolejne wejście i kolejny raz temat Roberta Kubicy. Naturalnie, jest to kanał F jeden Pasja kropka P L. Co nie oznacza, że będę tylko tutaj Wam prezentował materiały po polsku, w języku polskim, ale też będę dotykał i szukał tematów związanych z Polską. A że Kubica jest pierwszym i drugim Polakiem w historii Formuły jeden, zatem będę często odnosił się do jego historii lub do jego obecnych wyczynów na torze. Niemniej w zeszłym roku Kubica na mocy kontraktu z Williamsem miał zagwarantowane trzy wolne treningi piątkowe przed, przed trzema wybranymi wyścigami. Muszę Wam powiedzieć, dla tych minimalnie mniej zorientowanych, że przed każdym wyścigiem Formuły jeden są organizowane trzy treningi, dwa piątkowe, jeden sobotni. Potem kwalifikacje też w sobotę i ścigamy się w niedzielę, gdzie walczymy o chwałę i o miejsce w historii. Niemniej dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku Robert Kubica wskoczył w bolid Siergieja Sirotkina i przez dziewięćdziesiąt minut kręcił się po torze Red Bull Ring w Austrii. Tor piękny, malowniczy, zobaczycie to na obrazkach. Chyba warto tam się wybrać. Jest to drugi najbliżej wyścig organizowany przy granicy polskiej. Pierwszy to jest naturalnie Grand Prix Węgry pod Budapesztem. Niemniej mi się wydaje, że Austria i ten wyścig może być trochę ciekawszy. Dlaczego? Ładniejsze widoczki oraz bardziej charakterystyczny tor mimo wszystko. A niemniej wracając do tematu Kubicy. Kubica w roku dwa tysiące osiemnastym przez dziewięćdziesiąt minut pokonał trzydzieści siedem okrążeń.
Jego wówczas kolega zespołu Lance Stroll pokonał trzydzieści jeden, ale to Kubica niestety prezentował ostatecznie gorsze tempo. Kubica skończył trening z czasem minuta siedem sekund i czterysta dwadzieścia cztery tysięczne, gdzie jego kanadyjski kolega zespołu osiągnął minuta sześć pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcznych. Nic to może więcej nie mówić, ale może podam, jaka była strata do lidera w tamtym treningu. Był to Brytyjczyk Lewis Hamilton, ówczesny mistrz świata w tamtym roku, który wyprzedził Kubicę o dwie sekundy i pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcznych. To pokazuje stratę Williamsa wtedy, ale ta strata nie jest do końca reprezentatywna. Właśnie do tego dążyłem. Chodzi o to, że Robert Kubica w tamtym Grand Prix Austrii, w tym wolnym treningu, mm, szukał i sprawdzał bardzo nietypowe rozwiązania aerodynamiczne w swoim Williamsie. Było to widać przede wszystkim e, dzięki farbie fluorescencyjnej, która była e, nakładana na bolid Kubicy, żeby sprawdzać e, przepływ powietrza. Pokazuje to dwie rzeczy. Po pierwsze, e, sądzę, że wierzono w talent Kubicy do wyczucia samochodu, do testowania, do sprawdzania różnych rzeczy. Po drugie, pokazywało, w jakiej pozycji był Williams, gdzie w środku sezonu, gdzie raczej szuka się ostatecznych ustawień pod kwalifikacje, gdzie sprawdza się może jakieś e, nowe części. E, Williams szukał przepływu strugi powietrza przez bolid. To pokazuje, że cały czas walczyli z tym bolidem, cały czas nie rozumieli do końca, jak on pracuje. I niestety historia zatacza koło, powtarza się w tym roku, jest podobnie, a może nawet gorzej. Ale ja jestem życiowym optymistą, patrzę na życie przez różowe okulary i widzę, że <laughs> może w przyszłości być tylko lepiej i trzymam za to kciuki. Niemniej Austria była również ważna z tego powodu w zeszłym roku, że um, ja wyczułem i chyba inni obserwatorzy również, że po Austrii um, klimat wokół Sirotkina tylko się zagęszczał, zbierały się nad nim coraz ciemniejsze chmury. E, przy każdym kolejnym Grand Prix Sergiej Sirotkin dawał temu wyraz. E, kilka Grand Prix później e, za oceanem, w Grand Prix Stanów Zjednoczonych, Sirotkin już totalnie wylał swoje żale, twierdząc, że nie może być niepewny swojej roli, że jako kierowca musi wiedzieć, co go czeka. No i się doczekał. Stracił miejsce w Formule jeden jako kierowca wyścigowy. Obecnie zakotwiczył w Renault jako kierowca rezerwowy. Widać go na obrazkach przy Grand Prix w tym sezonie. Niemniej e, porażka Sirotkina oznaczała nasz sukces, a więc ja osobiście się tym za bardzo nie przejmuję. Niemniej z drugiej strony Sirotkin pokazał, że nie jest byle jakim najgorszym kierowcą, więc może w przyszłości fajnie byłoby go zobaczyć ponownie w stawce Formuły jeden, ale mam nadzieję, że na pewno nie kosztem Roberta. Idziemy dalej, po Austrii, czas na Australię. Come on, chodźcie ze mną.
Na dziewiętnastym okrążeniu Grand Prix Australii w sezonie dwa tysiące szesnastym serca kibiców hiszpańskich, meksykańskich i pewnie kilku innych narodowości z pewnością się zamroziły. Otóż doszło do koszmarnie wyglądającego wypadku udziałem, e, Hiszpana Fernando Alonso oraz Estebana Gutierreza. Kierowcy wtedy reprezentowali odpowiednio zespoły McLaren Honda oraz Haas. Wszystko miało miejsce po zakręcie trzecim, a przed dojazdem do zakrętu czwartego przy prędkości trzysta trzynaście kilometrów na godzinę. Alonso, próbując, e, znaleźć przestrzeń obok Gutierreza, chcąc go wyprzedzić po zewnętrznej, zahaczył o jego lewe tylne koło, co spowodowało katastrofalne skutki. E, Alonso wystrzelił w powietrze jak z katapulty, zawisł w powietrzu na czas, e, zero przecinek dziewięć dziesiątych sekundy. Wykonał obrót o pięćset czterdzieści stopni wokół własnej osi. Działała na niego niewyobrażalnie duża siła czterdzieści pięć G. Uderzył Alonso w zagłówek chroniący głowę kierowcy dwukrotnie i wylądował w pułapce żwirowej w barierze. Jaki był tego efekt? Wynik? Alonso oczywiście, <laughs> to jest wiadomo, musiał wycofać się z wyścigu, tak samo jak Gutierrez, ale Alonso wyszedł z bolidu, otrzepał się, poszedł do, e, stanowiska medycznego, zbadali go i finito, koniec. Po co to mówię? Co to pokazuje? Chodzi o to, że w swoim całym niebezpieczeństwie Formuła jeden jest nader bezpieczna. To bardzo dobrze, fajnie to słyszeć, że ci gladiatorzy, e, którzy próbują okiełznać swoje ponad tysiąc konne bestie, maszyny, cały czas pozostają, e, dość bezpieczni. Mówię dość, ponieważ, e, jednak w ostatnim czasie, e, historia pamięta tragicznie zmarłego Julesa Bianchi, który przez kilkanaście miesięcy po Grand Prix Japonii pozostał w śpiączce, aby ostatecznie niestety odejść ze świata żywych. Pomimo tej kiepskiej historii cały czas Formuła jeden podnosi stopień bezpieczeństwa. Co roku wdrażane są różne, e, różne rozwiązania. Obecnie już drugi rok jeździmy z systemem Halo. E, system Halo jest, e, pałąkiem ochronnym, który chroni przestrzeń nad głową kierowcy, po to, żeby uchronić od, e, uderzeń różnych innych przedmiotów oraz żeby uchronić kierowcę przed, powiedzmy, najazdem przez, e, inny bolid właśnie na tą część bolidu. Póki co, e, ten pałąk, e, działa, e, kierowcy są coraz bardziej z niego zadowoleni, mimo że początkowo wiele osób było krytycznych odnośnie estetyki tego rozwiązania. Na szczęście F I A, a więc organizator wyścigów Formuły jeden, był nieugięty i ten pałąk był, jest i chyba jeszcze długo z nami będzie. To dobrze, oglądajmy wyścigi. Cieszmy się, że kierowcy mogą ryzykować, cisnąć na maksa, wierząc, że nie spowoduje to, e, utraty swojego cennego życia.
A teraz, kochane dzieci i szanowna młodzieży, na naszym zadaniu domowym cofamy się na naszej lekcji historii aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć oraz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Otóż w ten czas w Japonii na torze Suzuka doszło do dwóch wielkopomnych wydarzeń. Dwa wypadki pomiędzy tymi samymi kierowcami decydowały o dwóch tytułach mistrzowskich wśród kierowców. E, zatem chronologicznie, rok osiemdziesiąt dziewięć, e, o mistrza walczą Alain Prost i Ayrton Senna. E, musicie wiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, Alain Prost w ten czas czuł, że nie jest popularny w swoim zespole McLarena. Czuł, że mechanicy, inżynierowie, kierownictwo bardziej faworyzuje, może nawet słusznie, jego bezpośredniego, odwiecznego rywala Brazylijczyka Ayrtona Sennę. E, zatem Ayrton, mm, Alain Prost zaplanował swoje przejście do rywala McLarena, głównego konkurenta w walce o tytuły i o zwycięstwa, do Ferrari, co jeszcze bardziej spotęgowało nastawienie zespołu do Brazylijczyka Senny. Dalej, Prost mimo wszystko prowadził w klasyfikacji generalnej i jego rywal Senna potrzebował dwóch zwycięstw, w tym właśnie zwycięstwo w Japonii, aby zdobyć tytuł mistrzowski. Prost, który całą karierę jeździł dość precyzyjnie, zachowawczo, bardzo wyrafinowanym stylu, w ten czas zmienił swoją taktykę i zaskoczył wszystkich Ayrtona Sennę i może też trochę samego siebie. Otóż można sądzić, że Ayrton Senna padł ofiarą zaplanowanego wypadku kolizji pomiędzy nim a Alainem Prostem. Dlaczego tak sądzimy? Dlatego, że materiały wideo, które sobie możecie teraz oglądać, pokazują, że Alain Prost zbyt gwałtownie, zbyt nagle i em, niepodobnie do poprzednich okrążeń zmienił tor e, swojej jazdy, zamykając e, tak zwane drzwi Ayrtonowi Sennie na dojeździe do zakrętu, co może świadczyć, że właśnie Alain Prost chciał tej kolizji. E, dalej e, musicie również wiedzieć, że Senna e, startował do tego wyścigu z pole position, a wyprzedził wtedy w kwalifikacjach właśnie Prosta aż o półtorej sekundy. To jest miazga, to jest kompromitacja. To jest tak, jakby jutro reprezentacja Polski pokonałaby reprezentację Niemiec w piłce nożnej stosunkiem siedem zero. O, i wszystkie siedem bramek <laughs> strzeliłby, dajmy na to, Grzegorz Rasiak. To jest mniej więcej taka skala. E, niemniej, wracając do Formuły jeden. E, okoliczności tego wypadku były dość, e, dość dziwne, dość symptomatyczne. Otóż już po kolizji Alain Prost wysiadł z bolidu, chyba <laughs> wierzył, że wykonał swoją robotę, ma spokój, że Senna nie dokończy tego wyścigu, a tu Senna zawołał stewardów, żeby pomogli jemu wydostać się z pułapki żwirowej.
I rzeczywiście udało się, Senna wrócił do wyścigu, wymieniono jemu skrzydło i zdobył zwycięstwo. Zdobył, zdobył początkowo, ponieważ później Alain Prost wykorzystał swoje kontakty, swoją przyjaźń z prezesem F I S A, tak się wtedy nazywała organizacja, która przewodziła mm, Formule jeden, która organizowała te wyścigi. Balestre, Francuz, stwierdził, że zwycięstwo Senny się nie liczy, ponieważ po wypadku ze złej strony ominął szykanę, przez co nie pokonał kompletnie okrążenia, przez co nie należy się jemu to zwycięstwo. I wtedy cały triumf w Japonii przypadł włoskiemu kierowcy Alessandro Nanniniemu, który wtedy reprezentował Benettona. Co więcej, Senna i zespół McLarena próbowali dochodzić swoich praw jednak i, i chcieli walczyć o to zwycięstwo, ale wyszło jeszcze gorzej. Potem przed e, formułowym, nazwijmy to sądem apelacyjnym, e, tą karę jeszcze bardziej podniesiono i zawieszono e, Ayrtonowi Sennie superlicencję, a więc papier, dokument, który zezwala na ściganie się e, w F jeden e, na sześć miesięcy. Taka była cena e, tego wszystkiego. Ostatecznie mistrzem świata w tym roku został e, Alain Prost. Wszystko chyba się mogło zemścić na nim rok później, bo w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym to Senna spowodował wypadek z Alainem Prostem na tym samym torze, co właśnie kosztowało ostateczne szanse dla Francuza na zdobycie tytułu mistrzowskiego w tamtym roku. Widać to też właśnie na tych materiałach wideo, że tym razem to Senna szukał bolidu czerwonego, bolidu Ferrari Alana Prosta, żeby doprowadzić do, do kolizji. No i tak się stało. Jak widzicie, można byłoby o tym jeszcze długo rozmawiać. Może kiedyś przy okazji jakiegoś innego odcinka trochę więcej na ten temat opowiem. Niemniej już jutro możecie przy obiedzie swoim rodzicom napomknąć, jak to było w Japonii w roku osiem dziewięć i w roku dziewięć zero. Na koniec zadania domowego lekcja języka włoskiego. Buongiorno, arrivederci signore, grazie, Ferrari, spaghetti, Roma, tagliatelle. Dobra, koniec wygłupów, koniec żartów, wracamy na poważnie do Formuły jeden. Sezon dwa tysiące osiemnasty ostatecznie padł łupem Lewisa Hamiltona i zespołu Mercedesa. Niemniej Sebastian Vettel, jego rywal i zespół Ferrari przede wszystkim podczas Grand Prix Włoch we wrześniu mieli jeszcze szansę liczyć na to, że odwrócą losy tamtego tytułu. Dlaczego mogli tak wierzyć? Otóż w kwalifikacjach Ferrari w dość fajnym stylu zabezpieczyło dla siebie pierwsze dwa pola startowe.
Niestety, niestety dla fanów Niemca Vettela i dla włoskich fanów zespół nie potrafił przekuć tego w sukces. Nie dosyć, że Vettel zaprezentował się bardzo słabo w tym wyścigu, ponieważ na piątym okrążeniu doszło pomiędzy nim a Hamiltonem do kontaktu, na skutek którego Vettel spadł na koniec stawki, to jeszcze Raikkonen dał się wyprzedzić Lewisowi Hamiltonowi. Sądzę, że to moje dał powinienem okrasić cudzysłowem, e, ponieważ na Lewisa Hamiltona tego dnia nie było mocnych. Hamilton zaprezentował niezłe tempo, zaprezentował styl jazdy godnego mistrza. Spójrzcie na ten manewr wyprzedzania na Raikkonenie. Ja uważam, że przez cały sezon to Hamilton zaprezentował większe rzemiosło wyścigowe, większą dojrzałość, lepszą prędkość, mniej błędów to przede wszystkim i, i to on powinien wtedy zdobyć tytuł mistrzowski. Tak się właśnie stało. Niemniej z perspektywy Vettela Grand Prix Włoch obok Grand Prix Niemiec na pewno było najgorszym, najbardziej szorstkim i najbardziej gorzkim momentem tamtego sezonu. Ja to rozumiem, pokazuję Wam to, ponieważ o tym warto wiedzieć, że tak jak Grand Prix Niemiec, tak i również Grand Prix Włoch było takim przesileniem, taką ostateczną utratą marzeń na, na cokolwiek. Oczywiście matematyczne szanse Vettela zostały dopiero przekreślone w Grand Prix Meksyku. Jak się mówi, póki piłka w grze, nie mów hop. Niemniej sądzę, że po Grand Prix Włoch nikt już nie powinien był wtedy wierzyć, że Vettel dogoni, przegoni i przypieczętuje tytuł mistrzowski. Ja, będąc osobiście fanem Hamiltona, cieszę się, że, że tak było, aczkolwiek z drugiej strony w młodości kibicowałem Ferrari i gdzieś tam fajnie byłoby zobaczyć znów triumfujący e, czerwony kolor z wierzgającym czarnym rumakiem. Może w tym sezonie, może Charles Leclerc, może tak, zobaczymy. Mowa o nowym sezonie, ale też może mowa trochę o kolejnych odcinkach. Zapraszam Was na nowy tydzień, ponieważ we wtorek idziemy na lody. Tak się będzie odcinek, tak się będzie nazywał odcinek numer siedem, a potem poznamy dobrego i złego policjanta. Fajnie? Mam nadzieję, że tak. F jeden Pasja kropka P L to jest koniec zadania domowego. Wszyscy macie pozytywne oceny przed strajkiem nauczycieli. Ja jestem dzisiaj łagodny dla Was, jestem dla Was miły, otwarty. Dzielę się z Wami moją wiedzą, moimi spostrzeżeniami. Mam nadzieję, że Wy to lubicie. Jeżeli tak, to fajnie. Jeżeli nie, spoko. Zawijam się.